Dzień dobry, Marta z tej strony, witam się z Wami. Słuchajcie, <coughs> ile się dzieje, ile się dzieje. A koniec miesiąca zazwyczaj w pracy online wiąże się z tym, że gdzieś ktoś na tym świecie dopina swój awans. Zazwyczaj w pracy online mamy poziomy marketingowe, które sobie osiągamy. Po to się osiąga, żeby dać sobie wyzwanie, jak i również, żeby mieć lepsze bonusy od firmy, żeby może więcej zarabiać, żeby pokazać sobie, że dam radę. I dzisiaj jedną z osób, które właśnie tam dopięła swojego awansu, jest moja znajoma Agnieszka Sadecka. I słuchajcie, chciałabym ją tutaj bardzo zaprosić. Ona spaceruje, ale powiedziałam tak na moment. Moment. Aga, zaprosiłam. <laughs>
Jestem! Spaceruję. Deszcz zaczyna padać, ale jestem.
No, Aga, gratuluję twojego awansu.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, jak to jest pracować online? Jak ty się w ogóle w tym czujesz?
Super, super. Ja już teraz sobie chyba nie wyobrażam innej pracy. Ja już sobie po prostu nie wyobrażam. To jest coś, trudno to nawet ująć, bo to jest coś, z czego nikt nie zdaje sobie sprawy, zaczynając taką pracę. To jest właśnie najfajniejsze. A do tego poznawanie tych wszystkich ludzi, z którymi się później przyjaźnimy, z którymi rozmawiamy, z którymi mamy taki kontakt niesamowity, to jest w ogóle coś nadzwyczajnego. I to, jak każdy cię wspiera, i to, jak każdy z tobą chce pomóc chociaż dobrym słowem, to jest niesamowite.
Aha.
Uwielbiam, uwielbiam.
Powiedz mi, to w pracy online poznałaś fajnych ludzi, nowe przyjaźnie.
Tak.
Czekaj, bo okej, teraz. Czyli znalazłaś nowe przyjaźnie.
Tak, oczywiście, że tak.
Co jeszcze ci daje ta praca online?
Przede wszystkim daje mi dużo rozwoju. Dała mi dużo, bo ja już uważam, że już przynajmniej jedną nogą w tym jestem, bo rozwój jest cały czas, ale wydaje mi się, że dała mi dużo rozwoju osobistego. Zmieniła mnie, bardzo mnie zmieniła. Nabrałam pewności siebie, nabrałam takiego mojego ja.
<laughs> Fajnie. A co ci daje awans, który osiągnęłaś dzisiaj?
Uwielbiam.
Jakie uczucia z tym związane masz?
Super. Tak do końca jeszcze do mnie to nie dociera, <laughs> powiem szczerze.
Aha.
I nie wiem, jak mam to przyjąć tak, a co oprócz tego, no ale wiadomo, daje mi przede wszystkim więcej pieniędzy, daje mi większą zniżkę, otwiera mi drogę na jeszcze więcej. Także Wciągnęło mnie to całkiem i bez reszty.
Okej. A polecasz pracę innym osobom?
Oj, oczywiście, ja dlatego powtarzam. Ja zapraszam bardzo, bardzo, bardzo serdecznie do Global Team. I tak bardzo chciałabym powiedzieć wszystkim kobietom właśnie w moim wieku, takim koło 50, że nie ma w życiu nic lepszego. Tu jest takie spełnienie, tu jest takie dopięcie. Także zapraszam wszystkich do Global Team.
Czy czujesz, Aga, jeszcze mi nie uciekaj, czy czujesz, Aga, że ty się tutaj realizujesz?
Tak, absolutnie tak. Wiecie, to jest coś innego. Przez tyle lat byłam kosmetologiem. Wykonywałam tak naprawdę jedną pracę, na której się znałam, była moją pasją, była takim moim codziennym zajęciem. A to jest takie, wydaje mi się, fajne, szczególnie w moim wieku, że udowadniam sobie, że mogę coś jeszcze, mogę coś więcej.
Aha. I ci tam całkiem fajnie to wychodzi.
Cieszę się bardzo. Wiesz, tak naprawdę jestem strasznie dumna z siebie, że dałam radę.
No. No, ja również.
Że dałam radę, bo...
Aga, jeszcze trzeba dodać, że zobacz, kiedy ty zaczynałaś tą pracę, po pierwsze nie miałaś zielonego pojęcia, jak i co. Po prostu dzielisz się produktem.
Tak, jestem, bo wiesz, właśnie uciekam, bo tutaj nie wszędzie jest internet.
Aha. A popatrz, tak 2 lata w USA, gdzie mieszkasz, tylko ty potrafiłaś wybudować już biznes w 3 krajach, nie? Bo w Anglii, w Polsce.
Tak. Tak.
Czy masz więcej krajów?
Nie, nie, nie. Na tą chwilę właśnie Polska i Anglia, no i Stany.
No i jak się tak naprawdę, czy ty zaczynasz biznes globalny? Czy ty sobie zdajesz sprawę?
Nie do końca. Wiesz dlaczego? Bo się nad tym tak naprawdę nie skupiam na co dzień. Ja robię to z przyjemnością, robię to tak od serca i poznawanie tych ludzi, no właśnie tych kobiet na Facebooku, na Instagramie i dzielenie się z nimi tak naprawdę sposobem na nowe życie, tak to weszło nieoczekiwanie, ale i dlatego nie do końca sobie zdaję z tego sprawę, ale to jest takie przyjemne, jak dostajesz pieniądze w trzech walutach.
No, to jest naprawdę fajne. To jest świetne uczucie. I tak naprawdę, bo nie wiesz, kto się zainteresuje biznesem, kto się zainteresuje produktami, no nie? W sumie nigdy nie wiesz. I akurat, zobacz, znalazły cię kobiety, które mieszkają w Anglii i znalazły cię dziewczyny, które mieszkają w Polsce. No i w USA.
Dokładnie.
I w USA.
No i w USA, bo tak naprawdę to dzięki tobie, Marta, która mnie odnalazłaś któregoś dnia Teraz mogę powiedzieć, że prowadzę biznes globalny, ale to właśnie dzięki tobie.
Aga. No,
Tak przypadkiem.
wiesz co, właśnie o to chodzi, że warto zadawać pytanie innym osobom, czy miałby ktoś ochotę zobaczyć, jak taki biznes polega? Bo zobacz, ty nawet nie wiedziałaś, że ci wyjdzie kilka lat wstecz, ale zgodziłaś się, a raz się żyje. Kiedyś mnie zapytano to samo i zobacz, ja też nie wiedziałam, co z tego wyjdzie, ale się zgodziłam.
Tak.
Jak to warto spróbować i dać sobie szansę.
Dlatego wiesz, to jest dokładnie to, co mówisz, dlatego mnie czasami bardzo boli, jak ktoś od razu mi mówi nie. To nie to, że ja jestem urażona czy coś, tylko tak sobie usiądę i myślę, dlaczego ktoś nie chce sobie dać szansy. Tak naprawdę nie wie, na czym to polega, nie wie, o co tutaj chodzi, a na starcie przekreśla tak naprawdę świetną przyszłość.
No. Tak
No,
z tego, że człowiek nie zna.
ale my tak ludzie właśnie jesteśmy chyba, że boimy się nowego i zupełnie niepotrzebnie, boimy się zmian zupełnie niepotrzebnie. No ale niestety, jak ktoś mówi nie, ja ciągle mam nadzieję, że czasami osoby, które nawet mi powiedzą nie, to będą obserwowały cały mój progres i kiedyś powiedzą, hej Aga, chcę spróbować.
No, całkiem możliwe. Dobrze. Chciałabym Ci podziękować za rozmowę i pogratulować bardzo.
Ja dziękuję.
Mimo tego, że mieszkamy na Florydzie, to kawałek drogi do siebie mamy, ale mam nadzieję, że niedługo będziemy świętować razem.
Kawałek mam. Pewnie, pewnie. <laughs>
Fajnie. Gratulacje, powodzenia i co?
Dziękuję.
Trzymaj się, Aga.
Dziękuję bardzo, Martusia. Do zobaczenia. Pa, pa.